Siemano maneczko, jestem Mięsożerca 21. Dzisiaj będziemy zaczynać znów, ponownie tym razem Age of Civilization. Grę, o którą wiele widzów mnie prosiło. Zobaczymy, czy uda się to naprawić. Czy będzie prawidłowo działać. Wolno działa, ale działa. Dobra, weźmiemy jakieś państewko małe. Spróbujemy jakieś takie państewko upolować. No, Salzburg, no nie jedną prowincję, no. Może być dwie, albo o właśnie, trzy. Trzy prowincje, tylko tutaj w opcjach sobie pogrzebiemy. Średnio zaawansowane, odkrywcze. Kurde, coś tam chyba troszkę laguje. Dobra, szybkość gry, agresja. Pełni mapę zarządzania dyplomacjami. Mogę to zmieniać. Wybierz. Pokaż. Ok. Dobra, wracamy. I czekam, chciało mi się ziewnąć. I zaczynamy. Coś się robi. Pamiętacie ten był z ostatniego odcinka? Tak, może tak się może stać. I pewnie się już teraz zostało. O! A może nie. A, jednak żyje. <laughs> A jednak. Podatki. Przerzucam tu. Podatki przerzucamy na środek. Dobra. Tyle? Czy będzie jeszcze więcej?
Kurde, znów coś. Coś chyba powoduje do nagrywania już. Żeby mieć jakąś dobre ilości kaski i wychodzimy z Republiki tej opcji i wchodzimy tutaj. I dajemy 8 w badaniu. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra, jest 8. I teraz robimy tak. Dajemy przyrost populacji 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7. No i 8. Mamy 8. Wpływy z podatków. To jest 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej, mamy. Jakoś udaje się grać. I troszkę będzie jakby coś lagować. Wpływy z produkcji. Wpływy z produkcji chcemy. No, wpływy z produkcji niech będą. Wzrost ekonomiczny, zarządzanie, utrzymanie wojsk. 4, 5, 8. Daj więcej? Nie, dobra, mamy idealnie 8. I teraz dajemy przyrost ekonomiczny. 5, 6, 7, 8. Pięknie. Mamy 8. I teraz badania te 4 punkty pójdą. Co tam? No, dobra. No dobra, udało się. Jeszcze komputer nie oszalał. Dobra. Budujemy farmę. Budujemy farmę i dajemy przodu. Mamy 3 prowincje do ogarniania. Oj, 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 oj. Coś chyba bierze. No coś się... Coś ewidentnie się psuje. O, tu są wczytywania. No.
Mamy 2000. Mamy to, teraz potrzebujemy 3928 kasy. Ale masakra. A jakby coś, to macie teraz odpowiedź, dlaczego ja nie chciałem nagrywać Age of Civilization 2. To jest odpowiedź. Długie ładowanie. Może coś jeszcze pogrzebię. Może pogrzebię coś w komputerze. I może naprawię to, co się dzieje. Dobra, no jakoś działa. Ważne, że działa. Dobra. Dobra. Kupujemy warsztat, póki się da. I klikamy wybuduj. Dajemy zakończ. I sprawdzam, czy się nagrywa. Żeby nie było. Dobra, nagrywa się. Oj, tu się film wrzuca. Ja tego nie będę wycinać. Macie dowody, że się staram. I powinno mi przez przypadek, kurde, kliknąć aż dwa razy. Nie wiem, według mnie, no... Ech, to był problem. Teraz jest problem. To nie wiem, czy coś nagram na BlueStacksie. Dobra, to minęła jedna tura. Bo chyba klikłem dwa razy. Aj, nie kliknąłem dwa razy. Nie kliknąłem dwa razy. Ale tak mnie nie stać. Najpierw stolica. Stolica najważniejsza. Coraz więcej nas jest. Jak mówiłem, pewnie będzie intro. I coraz gorzej się dzieje. Tak tam życie? O, udało się. Dobra, warsztatu nie możemy więcej wybudować. Mamy 2000. Chyba w tym miejscu jest to po 4000? Tak, 4000 farma. Dobra, zbieramy 4330 na warsztat. To jest teraz naszym zadaniem. Wybudować warsztat. Okej. Troszkę szybciej poszło ładowanie. W końcu poszło szybciej ładowanie. Dobra. Kliknę dalej.
Dobra, wczytuję się. Udało się. I nas jeszcze nie stać. Nie ma żadnych wojen. Choroba chyba nie łapie innych. Nie mamy przesrane, prawda? Bo możemy... Nie będzie tak miło. Jest warsztacik. Warsztacik. Dobra. Ech, nie wiem, możecie coś sobie wziąć do picia, czy coś do jedzenia sobie. Bo to długo zajmie. Nasze ładowanie. Nie wiem, jakby coś to może, bo jeszcze mam do nagrania, jak mówiłem, nagram 3 odcinki dzisiaj i je wrzucę. I naprawdę, piszcie, co chcecie jeszcze. Taki trzeci odcinek. Jaką chcecie w trzecim odcinku, jaką chcecie grę, żeby wam nagrał. Ale naprawdę piszcie. Bo zastanawiałem się nad YouTubers Life, ale no chyba nie. Ale to nie jest istotne. No, materiał jakoś... No, materiał, no 11 minut, no. Kurczę, no. Dobra, to już nie da rady, no. Minęliśmy kilka dni, no. Dzięki za uwagę. Do widzenia, na razie, cześć.